Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy okazję przetestować siewnik Horsch Maestro T X w siewie buraka oraz kukurydzy. Jak ta maszyna poradziła sobie z pracą przy wyższych prędkościach roboczych? Maestro T X wyróżnia możliwość precyzyjnego wysiewu nasion nawet przy prędkości roboczej sięgającej piętnastu kilometrów na godzinę. Aby było to możliwe, producent postawił na system AirSpeed, umożliwiający dozowanie nasion do redlic przy wykorzystaniu nadciśnienia. W praktyce oznacza to, iż nasiono jest dociskane do tarczy wysiewającej strumieniem powietrza, a nie zasysane jak w podciśnieniowych siewnikach punktowych. To z kolei oznacza, że gdy nasiono zostanie strącone z tarczy wysiewającej, to strumień powietrza wstrzeli je do bruzdy siewnej. Siewnik Maestro T X może zostać wyposażony w sześć lub siedem sekcji wysiewających. Rozstaw rzędów jest łatwo regulowany dzięki hydraulicznie rozsuwanej ramie. Maestro T X w pozycji transportowej może pochwalić się szerokością wynoszącą trzy metry. Wyróżnikiem siewnika Maestro T X jest system AutoForce, umożliwiający automatyczną regulację zmiany nacisku redlic siewnych. Na podstawie pomiarów dokonywanych przez dwa czujniki mierzące nacisk na kole regulującym głębokość siewu, zwiększane lub zmniejszane jest ciśnienie w siłownikach hydraulicznych. W efekcie tej regulacji utrzymywana jest stała głębokość siewu bez względu na zwięzłość gleby. Producent zadbał o to, by wszelkie najważniejsze polowe regulacje maszyny odbywały się beznarzędziowo. W ten sposób wyregulujemy między innymi siłę docisku redlicy nawozowej. Z przodu siewnika zostały zamontowane trzy manometry, na których możemy na bieżąco śledzić najważniejsze parametry pracy maszyny. Ciśnienie powietrza w układzie dozowania nawozu, ciśnienie powietrza dla dozownika nasion, a także nacisk redlic siewnych. Podoba nam się dobrze przemyślany zbiornik na nawóz. Pomimo sporej pojemności nie jest on przesadnie wysoki, a tym samym nie ogranicza zbytnio widoczności do tyłu z perspektywy operatora. Pojemność tysiąca trzystu litrów pozwala zasypać dwa big bagi bez zapełniania zbiornika po brzegi. To ważne, bo do kolejnego zasypu nie trzeba wysiewać nawozu do samego dna. Areną naszego testu podczas siewu buraków było pole charakteryzujące się zwięzłą glebą, która w momencie siewu była miejscami zbyt wilgotna. Szybko okazało się, że w tych warunkach glebowych siewnik nie zalepiał się, był w stanie pracować. Po umieszczeniu nasion w glebie niemal całkowicie udało się zamknąć bruzdę siewną.
Na nieco bardziej suchych fragmentach pola bruzda siewna była zamknięta wręcz idealnie. Podobało nam się kopiowanie terenu przez każdą z sekcji wysiewających. Bardzo dobre efekty siewu uzyskaliśmy nawet przy prędkości roboczej sięgającej trzynastu kilometrów na godzinę. Kilka tygodni później przeszliśmy do testu siewnika przy siewie kukurydzy. Rolnicy wówczas zadecydowali, iż będą chcieli podać około trzystu kilogramów nawozu wieloskładnikowego. W tym celu zostały wymienione wałki wysiewające. Mogliśmy zatem przejść do próby kręconej. Aby ją przeprowadzić, najpierw należy wprowadzić do komputera sterującego zakładaną dawkę nawozu. W dalszej kolejności pozostaje założyć specjalny worek do dolnej klapy kalibracyjnej i rozpocząć procedurę. Wysypaną ilość nawozu ważymy i uzyskaną wartość wpisujemy i zapamiętujemy w komputerze. Prędkość siewu ze względu na miejscami nierówne stanowisko mieściła się w zakresie od ośmiu do czternastu kilometrów na godzinę. Na pierwszym polu, gdzie było dość nierówno, nie mogliśmy poszaleć z prędkością roboczą. Wartości rzędu osiem do dziesięciu kilometrów na godzinę to było absolutne maksimum, aby operator nie spadł z fotela. Co ważne, nawet przy tych najwyższych prędkościach siewnik nie miał problemu z podaniem trzystu kilogramów na hektar nawozu. Podobało nam się rozmieszczenie nasion w rzędach, jak również utrzymywanie tej samej głębokości roboczej na wszystkich sekcjach. Za automatyczną regulację nacisku redlic odpowiadał wspomniany system AutoForce. Trzeba pamiętać, iż Horsch Maestro T X waży na pusto blisko trzy tony. Jest więc cięższy niż najczęściej spotykane siewniki sześciorzędowe. Tutaj raczej nie ma mowy, że po zasypaniu nawozem będzie komfortowo pracował z nim ciągnik czterocylindrowy. Aby stać się właścicielem siewnika punktowego Horsch Maestro T X, trzeba w zależności od wyposażenia, momentu zamówienia maszyny, a także ceny kursowej euro do złotówki, zapłacić około trzystu tysięcy złotych netto. Jeśli gospodarujemy na mozaikowatych glebach, wówczas zdecydowanie warto dopłacić do opcjonalnego systemu AutoForce. Udogodnienie to jest katalogowo wycenione na około dwanaście tysięcy złotych netto.